Cześć, dziecko Boże, moje dziecko Boże. Błogosławię Ci w dniu dzisiejszym dom i rodzinę chrześcijański. Z Jezusem Ci błogosławię. No, na tym filmiku nagram. No, siła mięśni, od czego zależy i wytrzymałość. No. I kto i jak właśnie ma wysokości. Wytrzymałość. Wytrzymałość zależy wysokości od wielkości wysokości ten. No, wielkości aparatu Golgiego, wysokości jaki jest. Ja rozróżniam 1, 2, 3, 4 i 5 wielkości aparatu Golgiego. No, niechrześcijanie mają jedynkę. Mają jedynkę i wysokości ten. I z dwójki mogą mieć wysokości 40%, wysokości z dwójki 40% aparatu Golgiego mogą mieć. Jak na przykład dajemy na to, że jest ich 100, a tego aparatu Golgiego, to 40 ich mogą mieć z dwójki, no wielkości, ale to muszą wyrzeczenia robić, wysiłki fizyczne. Wyrzeczenia, wysiłki fizyczne muszą robić, żeby była wysokości ten, te 40% wysokości z dwójki. No. Tutaj wysokości świadkowie Jehowi, wysokości i wysokości alachiści mają dwójkę, mają dwójkę, mają dwójkę. Dwójkę mają, czy prawie dwójkę mają, prawie dwójkę mają. Mają 60% z dwójki i 40% z ten, no, z przyjemności jedynki aparatu Golgiego mają. 40% z aparatu z jedynki mają aparatu Golgiego. Bo, ale to, no, to ci świadkowie Jehowi, co porodzili się już jako świadkowie Jehowi, ich rodzice byli i oni byli wychowani, że Jezus jest nie Bogiem. Jezus i wychowywani byli, że Jezus jest nie Bogiem. No, tak ci świadkowie Jehowi i alachiści też. Wychowani są w że Jezus jest nie Bogiem, tylko prorokiem jest. No, to oni tak mają, oni tak mają. Bo jak jest w wysokości odszedł od chrześcijaństwa, świadek Jehowy odszedł od chrześcijaństwa, że Jezus jest nie Bogiem, to ma tak nie chrześcijanie wysokości jedynkę, a jedynkę mają i aparat Golgiego. No i tak to wygląda, tak to wygląda. A chrześcijanie mają wysokości ten, jak jest w wierze wysokości, jak się nie modli, ani nie jest dumny, że jest chrześcijaninem, no to przyjemności ma aparat Golgiego wysokości 60% wysokości z trójki i 40% z dwójki. Jak się modli, jak wystarczy modli się, czy tam błogosławi, albo wysokości jest dumny, że jest chrześcijaninem, to wtedy ma trójkę, trójkę. Taki chrześcijanin.
A jak tam wysokości taki chrześcijanin wysokości jest obronny mnie, mojej rodziny wysokości, Jezusa jest obronny, Maryi, mojego męża jest obronny i słowem obronny, nie musi być siłą obrona, słowem obronny, to ma wysokości trójkę i 40% wysokości czwórki. Aparatów Golgiego 40% z czwórki ma. No i jest obronny swojej rodziny, domu i rodziny chrześcijańskiej. No, to ma właśnie tak. No. To jest znowu, to jest nowości wysokości. Od pół roku to obowiązuje. To obowiązuje dopiero od pół roku, bo dymorfizm zrobiłem między chrześcijaninem a niechrześcijaninem. Bo do tej pory było tak wysokości, że żółtki miały jedynkę, żółtki jedynkę miały, biały miał wysokości dwójkę, a murzyn miał trójkę. Tak do tej pory było. A to już nie obowiązuje. To było tak nadane wysokości, ale to właśnie do mojej zmiany wysokości. Do mojej zmiany wysokości, do uiszczenia się moich błogosławieństw wysokości, do mojej zmiany. To specjalnie było tak umieszczone, uiszczone, że tak właśnie wyglądała jedynka, dwójka i trójka. Biały azjata wysokości i murzyn, ale to do mojej zmiany, do tego poprawienia tego dymorfizmu między wysokości chrześcijanin, różnicy, do poprawienia różnicy pomiędzy chrześcijaninem a niechrześcijaninem. Do moich błogosławieństw. No. I tak to wygląda, tak to wygląda z wytrzymałością. Z wytrzymałością. A wytrzymałość wysokości jest dlatego wysokości, bo przyjemności, wodór wysokości, jak są grzebienie wysokości w mitochondrii, te patyczki takie w mitochondriach, wysokości te kreski w mitochondriach, to one przyjmują wodór, z jednej strony przyjmują wodór, a z drugiej strony przyjmują do siebie wysokości tlen. To są fosfolipidy, to one się z fosfolipidów, kilka rzędów fosfolipidów, grubości kilku rzędów, taki grzebień jest kilku grubości fosfolipidów. No i tam przyjmuje się wodór i tlen. No a wodór się pozyskuje wysokości ze spalania wysokości tłuszczu, ze spalania tłuszczu przyjmuje się wodór. No. W organizmie tam w mitochondriach się pojawia wodór ze spalania tłuszczu. No. A później wysokości na tym wodorze wysokości na grzebieniu wysokości cukier się spala, na przykład tlen się spala do postaci wody i zużywa się ten wysokości ten wodór, zużywa się ten wodór.
No i on jest, później ta woda wysokości idzie do aparatu Golgiego, ta woda wysokości powstała wysokości z przemian cukru w aparacie w mitochondrii, w przemianie z cukru w mitochondrii, idzie wysokości ta woda wysokości do aparatu Golgiego, gdzie się rozkłada na tlen i wodór. I wodór powraca wysokości do mitochondrii. No, do mitochondrii. Jest pozyskiwany, ponownie jest wysokości wykorzystywany ten wodór. No i może mogą się następne substancje spalać w mitochondrii. No i tak to wygląda, tak to wygląda. To jest wytrzymałość, to jest wytrzymałość. Bo prędkość wysokości, to obejrz sobie wysokości zawały serca, jak robię filmik o zawałach serca, na Boże Jehowa Nauka. Jak komuś za to, jak robię zawały serca, to wysokości no, to przyjemności wysokości na Boże Jehowa Nauka, o zawałach serca, obejrz sobie komuś za co robię zawał serca. Tam wszystko tłumaczę, jak ten. Prędkość reguluje się najprawdopodobniej na 80%, 70% witaminą B. Witaminą B się produkuje, prędkość ten no charakteryzuje. Czyli w mięśniu witaminę normalnie w mięśniu, a to już trzeba się wymodlić, modlić się o to wysokość, o prędkość. O prędkość trzeba się modlić wysokości. No, o witaminę większą niż B3. Jest witamina od witamina B jest od B1 do B9. B9 to jest B12 niby, ale to jest B9, to jest B9. Tak, tak wygląda w fizyce i bio, i chemii, że to jest B9, tylko nazwali sobie B12, ale jest od B1 do ten, no, chrześcijanie tu mają wysokości, no, od B1 do B3 wysokości w błonie komórkowej ciśnienie reguluje, ta witamina ciśnienie reguluje i skuteczność wysokości jest szybszego działania wysokości, jak jest większa witamina B, szybciej skurcz nastąpi. No, tak mi się wydaje, tak mi się wydaje. No ale to nie jestem pewien na 100%. Że na 100% nie jestem pewien. No, ale tak na 70%. <clears throat> No i że witaminą B się szybko się reguluje witaminą B. A tak normalnie każdy ma witaminę B3. Jak się modli chrześcijanin, to może mieć B6, najwyżej witaminę jeszcze. B6 witaminę może mieć, a ja mogę mieć B9, B9. Ja mogę mieć B9 z Jezusem B9. No i tak to wygląda, tak to wygląda. No to można się pomodlić o tą witaminę B6.
W mięśniu, w błonie komórkowej, bo w mitochondrii w mięśniu musi być witamina B3, bo na B3 najmniej się przyjmie wodoru, to musi się w mięśniu przyjąć mniej wodoru, żeby mięsień był słabszy niż wysokości organele, gdzie jest B6, i niż mózg wysokości B12, B9, B9. No, na każdej witaminie wysokości się przyjmuje wysokości więcej, w wyższych witaminach więcej wodoru się w mitochondriach przyjmuje do żywienia mitochondrialnego, a to mięsień musi być najmniej wytrzymały, żeby się mięsień zmęczył, a jeszcze organy miały siły i mózg też miał siłę. No, bo inaczej zawałki i tak dalej następują. B3 musi być witamina w mięśniu. W mitochondrii, w mięśniu mitochondrii witamina B3 musi być, a w błonie komórkowej może być B6. B6 może być. No to się módlcie, to się módlcie. O B6 witamina w mięśniu. I to szybkość reguluje, to szybkość reguluje. A jeszcze jest wysoka regulacja siły, regulacja siły. Jeszcze jest regulacja siły. No. A siłę się reguluje tak mięśnia. I to widać wysokości dechy mężczyźni od pół roku już to są dechy mężczyźni, że klaty nie mają, ale kształt na pierś jest, kształta jest wysokości, ale że mięśnia nie ma, że mięśnia nie ma, że to decha, że to decha. Jak klientki dechy wysokości, a klientki dechy są jak nie chcą mieć domu i rodziny, nie chcą mieć, tego nie wiem, w zborach chcą być wychowywane, czy tam w domu dziecka wychowywane przez nauczycieli, zamiast stać się mamą, tatą, to oni tak nie, coś inny szereg mają, to są dechy wysokości. I małe cipki też są, małe cipki są. Tak jak małe fiuty są, tak to mężczyźni mają małe fiuty do 7 cm, tak wtedy takie. A to odeszłem od tematu. No, siła, siła. Siłę się reguluje wysokości ten. No, jak jest fibralami, ilością fibrali wysokości siłę się reguluje. Fibral to jest wysokości rząd komórek. To jest nitka komórek wysokości mięśniowych. Fibral to jest rząd komórek mięśniowych. Nitka w komórek mięśniowych to jest jeden fibral. I one się łączą w 3 fibrale, 7, 10 fibrali i tak dalej. Łączą się. No to kobiety niechrześcijańskie, niechrześcijańskie kobiety mają wysokości fibrali, wysokości ten. No, fibrali 3 wysokości, mają 3 fibrale. Mają 3 fibrale. <clears throat> A tutaj też i rozpostrzeganie jest wysokości. Mają 3, 4, 3, 5 fibrali. Kobiety niechrześcijańskie mają 3, 4, 5 fibrali. Mają wysokości 3 fibrale, jak są tylko jedną z tych cechek wysokości spełniają. Są łagodne, są delikatne, są albo troskliwe. Troskliwość wysokości to to, że robi dobre uczynki sobie lub innym. Łagodność wysokości, że od razu nie krzyczy, tylko mówi, tylko mówi. Tylko mówi, tylko dobrze się denerwuje wysokość, bo denerwować się można, ale jak się denerwować się nie wolno, gniewać się wolno, gniewać się wolno. A jak się gniewasz wysokości, to jesteś niezadowolony z tego i z tego i mówisz, jak ma cię pokoić wysokości i pokojenie od razu. Jak ma pokoić wysokości cię ta osoba. Można się obrazić wysokości, można się obrazić wysokości, <clears throat> też można się obrazić wysokości, pogniewać, poobrazić można się i tak pogniewać i obrazić można się wysokości. No, można się obrazić jeszcze. Oprócz tego. Ale tak jesteś niezadowolony i jak macie spełnić wysokości, mówisz w spokoju ducha i pokojenie, jak ma spełnić wysokości, żebyś był zadowolony, jak jesteś niezadowolony. No, tak to jest gniew, niezadowolenie. Jestem niezadowolony z tego i z tego. To jest łagodny gniew, bo tak są srogie gniewy, bo tak są srogie gniewy. Jak się krzyczy, wrzeszy i denerwuje i wkurwia. No. <clears throat> No to są, to łagodność, jest łagodność, że mówisz, a nie krzyczysz. Właśnie mówisz, a nie krzyczysz, że normalnie się gniewasz. To jest łagodność wysokości. I delikatność, że od razu nie bijesz. Od razu nie bijesz, nie reagujesz biciem. A mężczyźni, którzy reagują biciem i umysłowo, tylko nawet nie tak na realu, tylko umysłowo, że od razu by zbili, to mają prostatę. To ci mężczyźni mają prostatę. Ale tak to wygląda, ale tak to wygląda. Tak to wygląda właśnie. No. To są te trzy ceszki właśnie. Łagodność, delikatność i troskliwość. Jak ma jedną z tych trzech cech, to ma 3 fibrale. Jak ma dwie tych ceszek, to ma 4 fibrale. A jak ma 3 ceszki, to ma 5 fibrali kobieta niechrześcijańska. A na jednym fibrale, jak ma jeden fibral tylko ten, to ma 3 fibrale, i one się łączą później w mięsień się łączą, budują wysokości strukturę mięśnia. Te fibrale łączą się później ścięgna łączą się w ścięgna i tak dalej, ścięgna i tak dalej i mięsień budują. No to jak ma 3 fibrale, to ma problemy z porodzeniem, z rodzeniem dzieci. Ma problemy z rodzeniem dzieci, że na 50% trzeba zrobić cesarskie cięcie. Na 50%.
No a jak nie ma żadnych z tych fibrali, to ma dwa, nie ma żadnych z tych ceszek, to ma dwa fibrale, wtedy taka kobieta to musi już wysoci ten mieć albo przez cesarskie cięcie wysoci porodzić dziecko, bo inaczej umrze, bo inaczej umrze. Ona i dziecko umrą. No i tak to wygląda, tak to wygląda. I na każdy wysokości, czy chrześcijanin, czy innej wysokości, też musi spełniać te wszystkie ceszki, żeby mieć wysokości te trzy fibrale. Trzy fibrale wysokości. No kobieta chrześcijańska ma 4, 4, 5, 6 fibrali wysokości. No, czyli wysokości jak jeden tą ceszkę spełnia wysokości łagodna, troskliwa i delikatna, jedną z tych trzech ceszek spełnia, to ma wysokości 4 fibrale, dwie te ceszki spełnia, to ma 5 fibrali, a jak wszystkie te trzy ceszki spełnia, to ma 6 fibrali. To ma 6 fibrali, to ma 6 fibrali. No. Mężczyzna no, niechrześcijański ma 3, 4, 5 fibrali. Też w zależności od tego wysokości, ile tych ceszek spełnia. Ma 3, 4, 5, 6 fibrali. Także klaty będą, dechy będą, dechy będą. Płaski, mały mięsień wysokości, nic więcej. No. Tak to wygląda, tak to wygląda. No. I odpowiednią do tego wytrzymałość. Także flaki, flaki. No, tak to wygląda, tak to wygląda. No, mężczyzna chrześcijański ma 6, 7, 8 fibrali. 6, 7, 8 fibrali. 6, 6, 7, 8 fibrali ma mężczyzna chrześcijański, w zależności jak dużo tych ceszek spełnia, tych trzech ceszek spełnia. Jak jest delikatny, łagodny i troskliwy, to ma 8 fibrali. <clears throat> No i tak to wygląda, i tak to wygląda. Tak normalnie, tak normalnie. Ale można być jeszcze większy, mieć mięsień wysokości. Może mieć mężczyzna chrześcijański 8, 9, 10 fibrali. 8, 9, 10 fibrali, ale to musi wysokości bronić domu i rodziny chrześcijańskiej. Nie chrześcijaninów prawie wcale, nie chrześcijaninów też można pokój nieść, żeby, co tam demon będzie się bił. Ale przede wszystkim niesie wysokości ten, no, nie może się demon bić. Ale to już nie musi ryzykować wysokości przyszłością. Może już zostać na pastwę losu. Ale musi bronić wysokości domu i rodziny swojego chrześcijańskiego.
I mnie, i mojego męża bronić wysokości, mojej mamy, Jezusa, Maryi bronić wysokości, musi być intencji słowem albo czynem, albo czynem. Tak i tak wysokość można bronić, słowem albo czynem. Tak i tak wysokości bronić. No, zaczynajcie od słów wysokości, bo to wystarczy zazwyczaj, upomnieć. No. No i tak to wygląda, tak to wygląda. Kto broni mnie, Jezusa wysokości, ten ma wysokość właśnie 8, 9, 10 fibrali. No i to power siłki, power siłki, power siłki będzie miał wtedy. No i tak to wygląda, tak to wygląda. No. No, a szybsze reakcje są, przy większym ciśnieniu są szybsze reakcje, dlatego wysokości tak wysokość, jak chodzi wysokość o szybkość, o prędkość, to wysokość właśnie ta witamina B, ta witamina B. Szybkość, prędkość, wysokość to ta witamina B. No, reguluje to. <clears throat> Dobra, ale tu jeszcze ten, a kobieta chrześcijańska tak samo może słowem bronić wysokości, słowem bronić i siłą tak samo może bronić, to ma wtedy 6, 7, 8 fibrali. Wtedy ma 6, 7, 8 fibrali. Jak broni domu i rodziny chrześcijańskiej, swojej i innych chrześcijanów. To jest to 6, 7, 8 ma wtedy wysokości fibrali i się łączy. No i tak to wygląda, tak to wygląda z siłką. I to wszystko, i to wszystko o siłce i tak dalej. No i to tyle, i to tyle. No testosteron co? Testosteron jak tam by branie na siłowni, to powoduje tylko szybszy przyrost mięśnia. Także, że o tym 8 miesięcy wysokości czy 6 miesięcy szybciej nabierzesz ten mięsień. Ale nie powoduje większego wysokości, większego mięśnia, a może spowodować impotencję, że kółko będziesz musiał zakładać na fiuta, bo przyjemności jak masz spadek wysokości, ty miałeś trzy ceszki wysokości, trzy ceszki spełniałeś wysokość, byłeś troskliwy, łagodny i delikatny, a przestałeś być którąś z tych ceszek mieć, to są wtedy i zakwasy, skurcze nóg, wtedy i skurcze nóg, jak którąś przestałeś być wysokości, którąś z tych ceszek mieć, to już wtedy masz skurcze nóg, wysokość, jak odejmuje ci się fibral wysokości, bo nie masz już jednej z tych ceszek, to wysokości jak na taki słabego fiuta wysokości założysz ten, że wysokości urosną no, testosteron, zażyjesz testosteron, to wysokości mięsień wysokości flaczeje. Mięsień flaczeje wysokości. A tak można brać testosteron, jak nie masz skurczy łydek, to można brać wysokości testosteron. A jak masz skurczy łydek, lepiej nie, bo możesz mieć impotencję, żeby kółko. I to później 8-10 lat czy 12 lat, zanim wróci do normy. Bo Bo słabnie mięsień, słabnie mięsień i narasta wysokości ten. I narasta ten słaby mięsień wysokości do góry, niby szybko narastanie, tam fiuta to tak nie narasta, ale to tak ma wpływ, to tak ma wpływ właśnie. Bo fiut wielkości ma wpływ wysokości grubości właśnie tych trzech ceszek, i czy bronisz, czy nie bronisz wysokości rodziny chrześcijańskiej. Jak bronisz, to ci to i możesz obserwować, zaczniesz bronić, że fiut ci zgrubnie wysokości. I od tych trzech ceszek wysokości to tkliwości, łagodności i delikatności zależy grubość fiuta. No i to tyle, i to tyle. Że jeszcze może ci zgrubnąć. No. No i to tyle. Jak skurcze są łydek, to łydek coś, to testosteronu się nie bierze. Bo możesz mieć flaka. Możesz zamienić się mogą mięśnie, że będą flakowate mięśnie. Zamienić się, bo urosnąć nie urośnie większy fiut wysokości, tylko zamienność mięśnia będzie wysokości. Tego słabszego wysokości na ten dobry, to wtedy ten słabszy na dobry mięsień narośnie, to wtedy wysokości jest słabość fiuta. I można kółko jest potrzebne. No i tak to wygląda, tak to wygląda. No i tyle, i tyle. No to błogosławię i pobłogosławię Jezusku. Ale to nie jest konieczność wysokości, że jak jest wysokości ten, no. Zakład, są skurcze, łydek, jak raz na jakiś czas skurcz łydek może nastąpić raz na jakiś czas. Ale jak są częstsze, to lepiej nie brać.